Witam serdecznie wszystkich hodowców gołębi pocztowych. Chciałbym teraz przedstawić młodego gołąbka. Taki za tydzień już będzie do nabycia. Prześliczny młódek po oryginalnych młodych, po oryginalnych rodzicach Tadeusza Pałki o numerze dziewiętnaście trzydzieści dwa. Prześliczny młódek. Nic dodać, nic ująć. Specyficzny dziobek ma, bo na środku ma białą kreskę. Prześliczny młódek. Będzie dla, dla hodowców do nabycia. Teraz pokażę drugiego młodego. Drugiego młodego. To będzie raczej samczyk. O numerze obrączki dziewiętnaście trzydzieści trzy. To będzie samiczka. Prześliczna, jak to młodziak. Prześliczny młodzik. Teraz pokażę y, mamy, mamy tych gołąbków S siedemset siedemdziesiąt. Prześliczna samica niebieska o pięknym oku jasnym, piękne skrzydło, nic dodać, nic ująć. Prześliczna samica, oryginalna samiczka Tadeusza Pałki. Teraz pokażę rodowód. Rodowód teraz pokażę. To niektórzy hodowcy do mnie dzwonili, że chcieliby, żebym czytał, ale dzisiaj jest po prostu do czytania nie, nie chce mi się w ogóle, bo jestem zmęczony po pracy. Wolę pokazać. Teraz pokażę, teraz pokażę ojca. Ojciec tych młodych o numerze siedemset sześćdziesiąt trzy. Ja to mogę powiedzieć, że to jest u mnie kapitalny samiec. siedemset sześćdziesiąt trzy. Na poprzednich filmach dużo o, o tym samcu mówiłem. Nie będę się powtarzał. Prześliczny samiec. Mogę powiedzieć, że o oku rozpłodowym, czerwonym pasuje w każde gołębie ten gołąb akurat. Prześliczny samczyk siedemset sześćdziesiąt trzy.
Teraz pokażę rodowód tych gołąbków, tego samczyka. Jak sobie bruczy ładnie. siedemset sześćdziesiąt trzy. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć o młodych hodowcach, że jak przygotować młode gołąbki, jak przygotować młode gołąbki do lotu, w karmieniu, przede wszystkim karmieniu. Chodzi o lotach, lotach młodych. Dużo, dużo mogę podpowiedzieć młodym hodowcom, a zwłaszcza młodym hodowcom, żeby nie gubili go przy, przy domu gołębie. To jest najgorsze, co może być przy domu, gubić gołębie. Wiem z własnego doświadczenia, jakie błędy człowiek popełniał. I w ostatnim roku coś mnie nauczyło, w dwa tysiące dziewiętnastym roku coś mnie nauczyło. No po prostu już doszłem tam. Szkoda, że musiałem zakończyć lotowaniem gołębi, no ale były takie sytuacje, jakie były, nie będę się tam powtarzał. Także młodym hodowcom mogę podpowiedzieć, żeby nie gubili przy domu gołębie. Do miesiąca przed lotami mogę dużo im podpowiedzieć. No będą dwa czerwone gołębie lotowane koniec miesiąca. Mogę powiedzieć, że to będą po czerwonym złocie. Kapitalne gołębie. A czerwone złoto, no to niektórzy hodowcy na pewno wiecie, z czego, z czego te gołębie się wywodzą. W krótkim czasie się dowiecie dokładnie, z czego te gołębie się będą wywodzić. Także będziecie zadowoleni, ze szpaka też będziecie zadowoleni, bo będą trzy gołębie, dwa czerwone i szpak. A szpak wiecie, z jakich gołębi będzie. Także życzę wszystkim hodowcom miłego wieczoru. Pozdrawiam cieplutko, serdecznie, hodowczynie. Pozdrawiam jeszcze raz.